Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za czterdzieści siedem złotych. Zodiaczek, Maxi Cash, Party, Super linie, extra pensja, zielona kasa, plaster miodu, Big Love i pensja za dwójkę. Pensja za dwójkę. I w pensji za dwójkę dwadzieścia dziewięć albo trzydzieści trzy. Jest trzydzieści, trzydzieści jeden, osiemnaście, dwanaście, dwadzieścia cztery i jeden. Także pensja pusto. Big Love z numerem trzecim. I tutaj dwadzieścia cztery, dwanaście, trzydzieści cztery albo dwadzieścia siedem. Jest dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, siedemnaście, trzydzieści pięć, osiemnaście. O, jest love. I pod lowem jest dycha, czyli dwie dychy. I na koniec zostało szesnaście. Także tutaj w Big Love'ie się trafiły dwie dyszki z napisem love. Pięknie. Plaster miodu z numerem trzydziestym dziewiątym. Diament, diament, no, złoto. Korona, drzewo, drzewo, podkowa. Gwiazda, portfel, kwiaty, banknoty, portfel, koniczyna, plik, kwiaty, kwiaty i skrzynia. Gra piąta, plaster, korona, moneta, portfel, ul, bank, drzewo, gra siódma, diament, safe i plaster i na bonusie cytryna. Także niestety plaster. Zielona kasa z numerem trzydziestym trzecim i w zielonej kasie trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden i dwa. Jest dwadzieścia trzy. O! Jest dwadzieścia trzy, to pięknie.
Jest drugie dwadzieścia trzy. Cała zdrapka w dwadzieścia trzy, trzecie dwadzieścia trzy, czwarte dwadzieścia trzy, no i po dwadzieścia trzy. Nie, także jest dwadzieścia już bez, bez trafień, ale jest znowu dwadzieścia trzy. Jest dwójka trafiona, dwadzieścia osiem, trzy, trzydzieści jeden też trafiona i ostatni rządek z powrotem trzydzieści jeden, trzydzieści nie ma, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery i na koniec dziewiętnaście. No nic, no sprawdźmy, jak sytuacja wygląda. Pod dwadzieścia trzy jest piątka, druga piątka, trzecia piątka, czwarta piątka, dwudziestki nie było, piąta piątka, szósta piątka, siódma piątka, ósma piątka, dziewiąta piątka i dziesiąta piątka, czyli tutaj w zielonej kasie wpadło pięć dyszek. Także malinowo do tego Biklowa i dwóch dyszek w Biklowie. Ekstra pensja z numerem dwudziestym szóstym. siedem, dwadzieścia sześć, osiemnaście i sześć. Jest dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, osiem, jeden, cztery. Ekstra pensja dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście i siedemnaście, czyli ekstra pensja bez wygranych. Super linię z numerem trzydziestym pierwszym. Moneta kwiat diament. Arbuz cytryna wiatrak. Słoń korona łódź. Okulary gwiazda krab. Piłka rower leżak.
Biedronka, klapki, ptak. Podkowa, dzwon. Czapka, balony. No, także tutaj pusto. A T B. Zodiak z numerem ósmym. I w Zodiaku gwiazda albo księżyc. Jest U F O. Kotwica, słońce. Konik, portyk, teleskop, antena, sputnik, kompas, żółw, krab, jednorożec, syrena, delfin, ziemia, lira, miś, chmury, planeta i flaming. Także Zodiak bez trafień. I na koniec został Maxi Cash Party za tutaj z numerem piętnastym i wygrywa osiemnaście, jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden albo, albo pięć. Jest czternaście, sześć, dziewiętnaście, trzynaście, cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa, piętnaście, dwa, trzydzieści, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, dwanaście i na koniec siedem, także tutaj Maxi Cash przegrany. Podsumowując dzisiejszy zdraping, wygrały dwie zdrapki za piątkę, jedna różowa, druga zielona. W zielonej kasie wpadło pięć dyszek, a w biklawie wpadło dwadzieścia złotych. Także zdraping był za czterdzieści siedem, a wykładu jest siedemdziesiąt złotych. Dzięki piękne za oglądanie, udanego dnia, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!